Witam wszystkich w odcinku z Minecrafta na, uwaga, uwaga, ReziPacku. Zróbmy odcinki, seria, seria Pepo, hej. Tak, bonus test nie. I uwaga, zagramy tak samo jak Rezi na, na takim świecie. O. Uwaga, ładuje się. Zobaczymy, jaki on świat wygeneruje, ewentualnie go skipniemy, coś innego się zrobi, wiadomo. Lecimy koksem tak zwanym, czyli mną. <laughs> Jezu, aż się przestraszyłem. Odpalimy jeszcze jakieś shaderki na szybko. Bo zapomniałem odpalić szczerze, bo to pierwsze odpalenie paczki, ale Pepo hej. Tak, building terrain. Zobaczymy, co nam zrobi. Jak ktoś lubi usnąć przy Minecrafcie, to zapraszam na, na mój kanał, tak. Nie no, żartuję, oczywiście. Może nikt nie uśnie. <laughs> W sumie można by to puścić jako kołysankę. Dobra, dynamiczny odcinek. Czy mi się cokolwiek załaduje? O! O kurde, aż chyba coś zepsułem. Nie chcę stąd skakać. Ała. F P S-y, bo się świat robi, to nie ma... O! S! Tam widzimy coś, co mi jest potrzebne. Ała, ała. Po pierwsze małpa. Throw Mutant Beast. Mamy Twilight Forest. Mo. Mamy. Asfalt tylko dla pewności. Hmm. Um. Musimy stąd zejść. Tak. Dobra, przekopam się przez to drzewo. Tak, bo my chcemy tam na dół do tych świnek iść po dynię już na sam początek, bo się... Nie chcę sprawdzać, czy ja przeżyję ten upadek, czy nie. Jest grubo ponad trzydzieści dwa bloki chyba, czy trzydzieści kratek. A tu nie ma już grubo, tak? O! A bo jestem na spawnie. Na spawnie nie ma damage'u. O, no i super. Lecimy. Po shaderkach. A i moje wideo setting takie na, na ten świat. Od razu. A, a nie ma shaderów. To w następnym odcinku na pewno będą. Tam widzimy znaną nam bardzo dobrze pumę. Dobra.
Teren na domek będzie trzeba poszukać, ale na razie prze... zróbmy sobie takie podstawowe itemy. Jakiś miecz. Myślę, że będzie spoko. A tak to ja, tak by the way. Coś dostaję obrażenia. Ciekawe co to jest. Coś się z czymś klepie, czy coś się źle zrespi? Chyba zdechło. Boję się tej pumy. Ma być cztery. Dobra. Jakieś mieczyki jakie mamy, tu trzeba sprawdzić. Dirt Scorpion, Nether Scorpion, Iron Grid, Sword, Limestone. A ma jeden hit. A ten miecz to trzeba by Unbreaking nałożyć. Miałby więcej durability. Giant Sword. Coś się wymyśli w razie. I kilofik. Chodźmy. Ała. Co to? Kruk. Jezu, chodź obca. Dobra. Zamknij japę. Kruku. Gdzie on? Uciekł. A mnie denerwuje już. Kolejny. On śpiewa. Tam jest tygrys? Nie, to świnia. Dobra. Pomylić świnię z tygrysem, a nie. Archeol... Czekaj, nie. Zoofile mnie zabiją. Tak? Zoolo... Zoolo... Nie wiem, jak to się nazywa. <laughs> Lisiek! Czekajcie. Oswójmy go. Fenek! Fenek! Fenka chcę oswoić. Nie da się. Mhm. Pepo... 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 Pepo cry. Pepo cry. dwadzieścia sekund zostało. Jak tu ciemno. E, szkielet. Uciekamy. Nara. Shop, pracz. Wąż. Uciekamy. Są mobki. My nie chcemy się bić. Tam. Dobra, R N G. To nie jest nic ustawione.
Dobra, chodźmy do wieśmaków. Nie, ten świat mi się coraz bardziej zaczyna podobać. Free jedzenie. To by się nie ucieszył. Zostawię im na rozwinięcie. To no i super. Marchewki be like. Oho, panie. Chyba mamy... To będzie do zupy, albo nie wiem do czego. Będziemy karmili tym coś na pewno. Świnie, o! Czy jest niedźwiedź? Pobijesz mnie? Ja tu tylko chodzę. Tak. Ten miś nie wygląda najprzyjaźniej. Dobra. To co mi wypadło? Dobra, jest żałosne. To chcemy jeść. Hej, misiu. To, to ja cię tam zostawiam. Uciekaj stąd jak najszybciej. A, miś, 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 miś tam jest. Ale tu, ej, patrzcie, coś się zepsuło. Tu są te góry, wszystko pięknie, patrzcie. Ale jaki to jest biom? Biom plainsy. Mamy te góry, wszystko lewitujący piasek. E, jakie to są koniki? To są te koniki z Minecraftowe? Nie. Są takie inne modele tych koni. O. Bla, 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 bla. Kolejny grizzly. Na plainsach dość często respią się pumy. Czy mogą się zrespić tu rekiny na tej paczce? Najprawdopodobniej mogą. Co oznacza moją śmierć. A, nie mam drewna, to też oznacza moją śmierć. Nie było tego, zwracamy się. A. Chodźmy. To jest seria, która myślę zostanie z nami na dłużej. Jakiś streamek się z tego zrobi. Będzie zapis z live'a. Chodźmy. Tu nie ma tego nowego pływania. Trochę smutno.
Dobra. Myślę, że wybudujemy dom w środku góry. Tak wiecie, oszczędnie. Jak się tu zrespi lew albo co innego, to ja umrę. Boję się. Nie chcę zginąć, mam coś fajne wyposażenie. Drewniany miecz. Tak. I marchewki. Taki mam przy zombie. Nie wiem, czy to jeszcze słyszycie. Chyba tak. Raczej tak. Chociaż yy, może ten, jak on? Sneaky, Sneaky Stitch może wam to blokować. Łódka, bierzemy crafting ze sobą, jesteśmy oszczędni. Dobra. Płyniemy w przygodę. Nie, nie pytajcie, czego ten skin trzeba, ale jest piękny, tak. To jest piękny skin. Ciemny las. Hmm. Tak, e, trzeba będzie tą twarz zmienić zdecydowanie. Idealne miejsce na dom. Teraz tylko tam się dostać. Nie macie tu. O! No i super! Dobra, łatwo. Jest jedną rzecz, którą będę chciał mieć na tej paczce. Czyli mapę, mapę muszę sobie zrobić. Czyli muszę zrobić kompas. Czyli muszę pójść do kopalni. Ale pff, szybko. Kopiemy tego stone'a. Troszkę. I tam nawet da się jakoś dostać. Trochę mi zajmie dostawanie się tam, ale damy radę. Ojej. Do jutra będę tam wchodzić.
Pamiętasz te czasy ze Spotify Premium, gdy kontrola nad muzyką należała do ciebie?
O! A bo ja nie mam Spotify Premium. Nie, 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 nie.
Przypomnij sobie swobodę nieograniczonego pomijania.
Zakaz reklamowania mi tu. Bo mi się Spotify Premium skończył. Pepo kraj. No, nie wyszedł odcinek. No, dobra, będzie bez tego. Pepo, hej. To się nie wytnie się tego, dobra. Będziecie mieli. To jest seria, której też nie montuję znowu. Mi się nie chce i nie umiem. Muszę kogoś poprosić, żeby pomontował za mnie. No i idealnie. O, to jest ścięło. Tak nie fajnie. Myślę, że się bez Sneaky Snitcha gra, więc robię to dla was. Sneaky Snitch.
Proszę. O, tu głośniej jest. Się przyciszy. Dobrze, możemy grać dalej. <laughs> To jak na streamie, a ze streamów mamy już takie przyzwyczajenie, że się nie trzeba nic montować, ani nic, po prostu wrzucasz. Mogę tutaj łódką wpłynąć? No dobra, w miarę szybko płyniemy. Co? Dobra. Ojeju. Wpływamy tam. Płyniemy! To jest szczyt wolności ludzkiej. Tam myślę, że na tym szczycie... To łódko. Na tym szczycie będzie można zakończyć. Zaraz. Płynie, jesteś już tak blisko. Jakbyś stąd spadł, bym się zdenerwował na życie. A, piękna postać, czyli ja. Oczywiście to jestem ja, tak. Jestem kwadratowy. Nie, konik! Ratujecie. Czego on za mną łazi? Nie łazi za mną. A jak ci marchewkę nakarmię? On rośnie. Dobrze. Więc mamy nowego kompana. Kurde. Kompana mamy nowego. Więc co? Ja kończę ten odcinek. I co? Myślę, że coś wykombinujemy w następnym. Jakieś drewno czy coś. Tyle tu. Więc żegnajcie. Powodzonka. Hej. Smutek. Tak. Więc dobra. Bye! Yeah.